Siemanko, jesteśmy po jakże emocjonującej walce Joyce'a i Chisory. Nawet nie wiadomo, od czego tutaj zacząć. Walka niesamowita na swój sposób. Sensacja według mnie, no Chisora, że wygrał z tym Joe Joyce'em, to jest mimo wszystko sensacja. Mimo wszystko Joe Joyce nie szło mu ostatnio najlepiej, no ale chyba nikt się nie spodziewał, że ten już Chisora po tylu walkach jeszcze może zaskoczyć. No i trzeba powiedzieć sobie otwarcie, że od pierwszej rundy no ta walka wyglądała, jakby panowie byli po prostu oldboyami, ruszali się jak muchy w smole. Natomiast zdecydowanie nadrabiali to sercem do walki, ilością wyprowadzanych ciosów. Tym dostarczali no mnóstwo emocji. Ja widząc Joyce'a od pierwszej rundy, który wyglądał tak naprawdę, jakby chodził na szczudłach, albo pierwszy raz jakby po prostu założył łyżwy i tak nie jeździł, tylko po prostu chciał na nich chodzić. Te nogi zawsze były u niego fatalne, natomiast tutaj wyglądało to tragicznie. Z drugiej strony Chisora, którego nogi ważyły, jakby były no, zalane betonem, ale pozostały mu jak zwykle te cepy, te sierpy i tych ciosów było wyprowadzanych po prostu mnóstwo. Także z jednej strony poziom tej walki nie był najwyższy, ale emocje były tutaj no jedne z, jedne z większych emocji. Taka naprawdę dobra bitka. Joe Joyce z rundy na rundę no wyglądał trochę lepiej, tych ciosów było więcej, natomiast bardzo wiele nie trafiał. Chisora dobrze się przed nimi bronił, mimo że te nogi nie były szybsze, no to te uniki działały. Pod koniec piątej rundy mieliśmy taką bitkę na cepy. W ósmej rundzie Chisora był już krańcowo zmęczony, no wydawało się, że nie dotrwa tych dziesięciu rund, chociaż walka w jego przypadku była otwarta, no tutaj nadal mógł po tych ośmiu rundach wygrać, ale w dziewiątej rundzie miał na deskach Joyce'a kontra. Właściwie jego ciosy leciały po kilka sekund w tego Joyce'a, ale i tak zdołał on trafiać, także że Joe Joyce, poznaliśmy wszyscy jego wady, ale chyba nikt się nie spodziewał no takiej zmiany mimo wszystko w poziomie tego zawodnika. W dziewiątej rundzie no właśnie miał go na deskach, a w dziesiątej Joyce sam padł na deski, właściwie bez ciosu, nie wiem, zachwiał się, nie wyglądało to najlepiej. No oczywiście trafiał jakimiś tam prostymi, miał ten zasięg większy, więc szedł do przodu i, i nie mówię, że tutaj była taka przewaga Chisory, bo i jego ciosy dochodziły, natomiast były to lekkie ciosy. Wiele po prostu nie trafiało tego Chisory, także walka była bardzo wyrównana, no i ten knockdown przechylił szalę na korzyść Chisory. Chyba fajnie się stało, że Chisora na zwieńczenie takiej kariery jeszcze zanotował zwycięstwo nad wyżej notowanym rywalem, jakby nie było. Także niesamowite emocje, już kit z tym poziomem, jak to wyglądało. Musiałem to po prostu powiedzieć, no bo spodziewałem się <laughs> wyższego poziomu, ale może dobrze te emocje oddały.
Chisora teraz miałby taki wspaniały moment, żeby zakończyć karierę po takim zwycięstwie, ale jak on mówi tutaj po walce, kocha Londyn, chce jeszcze dwie walki. Przed tą walką mówił, że jeszcze jedna po tej, teraz mówi, że jeszcze dwie. Zdanie zmienia dosyć szybko. Usyk zadowolony, cieszył się, gratulował Chisorze. Natomiast Joe Joyce był pokorny po tej walce, widział, że ona była no, przegrana lekko. Powiedział to, że, że była dosyć wyrównana, no ale jednak ten knockdown przechylił szalę. Bardzo trudno mi sobie teraz wyobrazić, że Joe Joyce będzie walczył jeszcze z czołówką. No Chisora już po prostu swoje tutaj w tym ringu przeżył, przerobił i, i, i no nie wyglądał najlepiej. Doczłapał do tych dziesięciu rund. No, serce do walki, tak jak mówię, tutaj ogromna pochwała, natomiast brak kondycji, te nogi wolne, także z takim rywalem Joe Joyce powinien po prostu mimo wszystko wygrać. Nie wiem, z kim on może teraz wygrać, skoro, skoro już tu taki poziom, mm, obaj wyglądali na takie, no nie wiem, siedemdziesiąt miejsce w rankingu. Joyce był dziewiąty przed tą walką, Chisora nieco niżej, dwudziesty trzeci. Dość powiedzieć, że przy obu tych zawodnikach Mariusz Wach wyglądał na dosyć szybkiego, no ale i tutaj się niestety nie powiodło i tym razem właściwie się nie powiodło Wachowi. No rywal, tak jak mówiłem, młody, dynamiczny, młode konisko, jeszcze na pewno urośnie, taki trochę młody Joshua. No i ten młody Joshua, czyli Moses Itauma, mówił, że Wacha skończy do piątej rundy, zrobił to w dwóch, bił kombinacjami, bez szacunku, tak jak poprzednich rywali, ale tutaj z Wachem szło mu nadzwyczaj dobrze, właściwie chyba jeszcze lepiej się zaprezentował na tle Wacha niż na tych poprzednich rywali. Tak jakby wiedział w ogóle, co chce robić nasz Mariusz Wach, wyprzedzał jego ciosy, bo Wach nie wyglądał aż tak tragicznie, ale to Itauma wyprowadzał serię, wszystko praktycznie dochodziło. No i po jednym knockdownie sędzia przerwał walkę i moim zdaniem słusznie, ma swoje lata Wach, był bity tutaj w tej drugiej rundzie, także dobra decyzja moim zdaniem. Także niesamowite emocje w walce wieczoru. Niestety przegrana Wacha, no ale tego się spodziewaliśmy. Ja chylę czoła mimo wszystko przed Chisorą, że dokonał po prostu, no bo dla mnie jest to, jest to sensacja. Wiedziałem, że Chisora może dać dobrą walkę, może przegrać nawet na punkty, ale nie spodziewałem się, że no wykaże tyle, wykaże jeszcze tyle serca, ambicji, pomimo tego zmęczenia, no tłukł te cepy i trafiał, co najlepsze, trafiał tego Joe Joyce'a, wolnego Joe Joyce'a, no i słabego w obronie. Także to by było na tyle z mojej strony, trochę niepoukładany ten materiał, ale tak na żywca w sumie lecę. Dzięki za uwagę, siemanko.